Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić. I całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których też nazwał apostołami. Szymona, któremu nadał imię Piotr, i brata jego Andrzeja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Tomasza, Jakuba, syna Alfeusza, Szymona z przydomkiem Gorliwy, Judę, syna Jakuba i Judasza Iskariotę, który stał się zdrajcą. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam liczny tłum jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei, z Jeruzalem oraz nadmorskich okolic Tyru i Sydonu. Przyszli oni, aby go słuchać i znaleźć uzdrowienie ze swych chorób. Także i ci, których dręczyły duchy nieczyste, doznawali uzdrowienia. A cały tłum starał się go dotknąć, ponieważ moc wychodziła od niego i uzdrawiała wszystkich. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ewangelia, Pismo Święte zapamiętało imiona apostołów. Zapamiętało imiona proroków. Katechetka nam kazała ich uczyć się na pamięć. Pomyślałem, ale to głupie wtedy. A dzisiaj za to dziękuję. Moja katechetka, ja ją wspominam jako bardzo, bardzo, bardzo dobrą kobietę. Bardzo ciepłą, bardzo delikatną. Tych lekcji z nią to ja niewiele pamiętam, no bo nie zapamiętasz wszystkiego. Pamiętam jednak, że dzięki niej, jej dobroci, stwierdziłem, katolicy to dobrzy ludzie. Czytając tą Ewangelię, zawsze dziękuję Bogu za nią. Moje serce zapamiętało jej imię. Imię osoby, która przekazywała mi wiarę. Moje serce zapamiętało imię proboszcza, księdza, który za ołtarzem zawsze się uśmiechał. Zawsze. Zawsze, kiedy go spotkałeś w zakrystii, na ulicy, gdziekolwiek, zawsze był uśmiechnięty. Człowiek, który przekazał mi wiarę. I tych wszystkich ludzi, którzy przekazywali mi wiarę, pamiętam jako ludzi dobrych, ciepłych, serdecznych.
Ewangelia pamięta imiona apostołów. Myślę, że czytając ją warto Bogu dziękować. Podziękuj dziś po prostu Bogu za tych, którzy Tobie przekazali wiarę. Bo przekazując Ci wiarę, przekazali Ci życie wieczne. Przekazali Ci raj, niebo. Bo przecież rodzice przynoszą swoje dziecko do chrztu. Słyszą pytanie: o co prosicie wasze dziecko? I odpowiadają o chrzest. Ale w tym rycie można powiedzieć o wiarę. Lub trzeci wariant, najrzadziej używany, o życie wieczne. Dziękuj Bogu za tych, którzy Ci kiedyś opowiedzieli o Chrystusie, o Niepokalanej, o Ojcu Niebieskim.